Witam w kolejnym odcinku newsów i bardzo dziękuję za aktywność pod ostatnim filmem. dwadzieścia siedem łapek w górę i ponad pięćset wyświetleń. Bardzo dziękuję i chciałbym zobaczyć taką samą aktywność pod tym filmem. Mam nadzieję, że damy radę, a teraz lecimy z tym, co dzisiaj w odcinku. Juventus wygrywa swój pierwszy mecz w sezonie. P S G się nie zatrzymuje i wygrywa kolejny mecz w lidze. Krychowiak z pierwszym golem dla Krasnodaru, Barcelona zmieni trenera. Juventus w końcu wygrywa swój pierwszy mecz w Serie A i dzięki temu wskakują na trzynastą pozycję w tabeli. Trochę dziwne, jeśli chodzi o ten klub. Wynik meczu uratował Matthijs de Ligt w siedemdziesiątej drugiej minucie meczu i zapewnił on pierwsze zwycięstwo w tym sezonie Serie A. Dwa gole, Spezia, trzy Juventus. Tak kończy się wynik tego spotkania. P S G się nie zatrzymuje i wygrywa swój siódmy mecz w lidze i nie mają na koncie jeszcze żadnej porażki. Tym razem wygrywają z Metz dwa do jednego. Gole dla P S G zdobył Hakimi w piątej minucie meczu i w doliczonym czasie gry drugiej połowy. Messi w tym meczu nie zagrał, ponieważ ma problemy z kolanem. Pierwszy gol Grzegorza Krychowiaka w nowym klubie. Strzelił on bramkę w osiemdziesiątej piątej minucie meczu i ustalił wynik spotkania z Leningradem na dwa do zera. W sieci ostatnio trochę się mówi, że Barcelona może zmienić trenera. Barcelona po swoich problemach finansowych nie zachwyca też swoją grą. Zajmują dopiero ósmą pozycję w La Lidze, ale mają co prawda dwa zaległe mecze. Pierwszy już dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej. Podobno Ronalda Koemana mogą zastąpić Roberto Martinez, który jest aktualnie selekcjonerem reprezentacji Belgii, ale on co prawda zdementował te plotki i nie puści on Belgii do końca kontraktu. Drugim trenerem, który może objąć Barcelonę, jest legenda tego klubu Xavi Hernandez. Jednak on nie ma jeszcze tak dużego doświadczenia w byciu trenerem. I ostatnim trenerem na liście jest Antonio Conte, który na ten moment nie trenuje żadnego klubu, ale nie sądzę, żeby on też przeszedł do Barcelony, bo w końcu w Interze narzekał na to, że nie stać klubu na jego wizje transferowe. A w Barcelonie o transferach ostatnio nie myślą. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Cześć!